Witam Was, kochani, serdecznie. Dziękuję za subskrypcje, komentarze, łapeczki w górę. Też za te <laughs> łapeczki dziękuję. Słuchajcie, ja ostatnio tak jak ze znajomymi rozmawiam, to trochę tak narzekamy, no nie, że ten czas tak, kurczę, szybko leci. I właśnie, a dlaczego ten czas tak szybko leci, że im jesteśmy starsi, tym szybciej ten czas mija? Dlaczego płynie dużo szybciej? Ale, moi kochani, nie wydaje mi się, żeby chodziło o nadmiar obowiązków, bo przecież jak byliśmy młodzi, chodziliśmy, znaczy, przepraszam, jesteśmy cały czas młodzi, ale wiecie, jak byliśmy pierwszej młodości, prawda, no to uczyliśmy się w szkole, mieliśmy różne zajęcia, no to też przecież, no, mieliśmy jakieś też obowiązki, tak? Natomiast no, jako dorośli mamy może nadmiar tych obowiązków, prawda? I jest też rutyna taka związana z tym życiem dorosłym. Ale wiecie co, ja wyczytałam w różnych takich mądrych publikacjach, że to jest efekt reminiscencji. A na czym on polega? Właśnie. Słuchajcie, czas z wiekiem przyspiesza, tak? Narzekamy na to. Mamy takie wrażenie, jakby dni po prostu, nie wiem, przelatywały szybciutko i nie wiadomo już, kurczę, dopiero co był, przypuśćmy, no nie wiem, piątek, a już jest poniedziałek, no nie? Te lata tak, nie wiem, jakoś szybko pędzą. Matko Boska, Częstochowska, jak to się nieraz mówi, <laughs> słuchajcie. Słuchajcie, ale to jak my to postrzegamy, to właśnie może mieć na to wpływ między innymi ten efekt reminiscencji. Na czym on polega, kochani? Mianem, i tutaj cytuję, mianem reminiscencji w psychologii określa się nieświadome wspomnienia, refleksje, które pojawiają się zupełnie niespodziewanie. To przypominanie sobie wydarzeń, które miały miejsce dawno temu, na przykład 20 lat wcześniej, z najdrobniejszymi szczegółami. Paradoks polega na tym, że dużo lepiej pamiętamy to, co wydarzyło się dawno, niż wydarzenia sprzed kilku lat czy nawet miesięcy. Koniec cytatu. <laughs> I teraz omawiam dalej. Bardzo często się to zdarza osobom po 50 roku życia, chociaż niekoniecznie, niekoniecznie. Słuchajcie, ale okres, jaki pamiętamy najlepiej, to jest okres między 15 a 30 rokiem życia. To właśnie wtedy, kochani, przeżywaliśmy najważniejsze i często też najpiękniejsze chwile naszego życia, a które na długo zapisały się w naszej pamięci. Nie bez znaczenia jest to, kochani, że rzeczy, które robimy w tym okresie życia, są dla nas nowe, tak? Właśnie to efekt nowości ma wpływ na spostrzeganie upływającego czasu, moi drodzy.
Ale powodem, dla którego tak bardzo, bardzo dobrze pamiętamy tą naszą młodość, pierwszą, jak ja to określiłam, to jest to, że okres ten, to był okres, w którym mieliśmy takie najpiękniejsze chwile, takie wiecie. Ale i też teraz mamy te nowe doświadczenia, tak? Nowe. Po 30 nowe, po 40 nowe, po 50 nowe. Zobaczcie, zmieniamy się też, tak? <clears throat> Słuchajcie, bo w tamtym okresie, no to wszystko robiliśmy pierwszy raz, wiecie. W takich większych rzeczy pierwszy raz, no bo jak wchodzimy w okres dorosłości, no to zaczynamy pierwszy raz, właściwie zaczynamy tak jakby decydować o sobie, także robimy wiele rzeczy pierwszy raz, a one później będziemy robić te rzeczy po raz kolejny. Natomiast już teraz, po tym, ja bym powiedziała, że nawet nie po 50, moi kochani, bo już po 45 roku życia, 40-45 roku życia, już statystycznie najczęściej właśnie zauważamy ten szybki upływ czasu. Robimy nowe rzeczy, ale kochani, my już jesteśmy inni, prawda? Przynajmniej z reguły powinniśmy, bardziej myślimy, więcej analizujemy, mamy już, słuchajcie, takie doświadczenie życiowe, tak? Które nam, jak to się mówi, pozwala spojrzeć na ten cały świat zupełnie innymi oczami, tak? No dobrze, ale ktoś by mi powiedział, no ale jak zatrzymać, czy jest to możliwe, żeby zatrzymać ten czas? Ale no, im mniej w naszym życiu jest nowości, tym szybciej płynie czas. No i tu ktoś mi powie, ale przed chwilą powiedziałeś, że płynie dlatego, że robimy nowe rzeczy, patrząc z doświadczenia życiowego i zupełnie inaczej. Owszem, tak, bo niektórzy robią te nowe rzeczy, a niektórzy nie. Czyli co? Czyli tak czy siak, prawda? Będzie ten czas nam płynął szybciej, bo przecież nie wymarzemy okresu pierwszej młodości między 15 a 30 rokiem życia ze swojego umysłu. No chyba że ktoś dostanie, nie daj Bóg, jakiś weles albo inne bogowie zaniku pamięci. O tego nie życzę nikomu. Słuchajcie, nigdy nie jest za późno na to, żeby robić coś nowego. I teraz, jeżeli nawet, słuchajcie, ci z Was, którzy boją się wyjść ze strefy komfortu, albo jest takie głupie powiedzenie, którego ja też czasami, ale ja to czasami złośliwie tego powiedzenia używam, że w moim wieku, nie? No nie? No ja używam złośliwie, kochani. Ale ci z Was, którzy no w moim wieku to już nie wypada i tak faktycznie myślicie i siedzicie i popadliście w rutynę, taką typową już rutynę, to ten czas też nie będzie Wam wolniej płynął, kochani.
Więc może po co popadać w rutynę? Zróbmy coś szalonego, tak? Coś, co chcieliśmy zawsze zrobić. Ten czas i tak będzie szybciej płynął. Z tym, słuchajcie, efektem musimy się pogodzić, tak? Z tym, słuchajcie, efektem reminiscencji. Musimy się z tym pogodzić. I nadal będziemy się spotykać, słuchajcie, kochani, ze znajomymi i marudzić, że mamy za mało czasu. Że za mało, że ta doba szkoda, że ona nie jest z gumy, nie jest taka bardziej, wiecie, elastyczna. Czyli zobaczcie, są dwie grupy ludzi. Ci, którzy nie robią żadnych nowości i im też szybko płynie czas. I ci, którzy biorą sobie na głowę więcej i robią nowości i nowości i też im płynie czas. Właśnie taką niedawno dyskusję akademicką prowadziłam ze znajomymi. Bo wbrew pozorom założenie było takie, że ci, co nie robią nowości, tylko popadli w rutynę, to że im praktycznie rzecz biorąc nie powinien ten czas tak szybko płynąć, nie? A my, co bierzemy sobie co rusz coś tam nowego na głowę, no to nam wiadomo płynie czas szybciej. A tu się okazało, że o nie, pogrzebaliśmy troszeczkę w badaniach, słuchajcie. I nie, nie, nie. I tej, i tej grupie ten czas zapierdziela. Prawda? No kurczę. Normalnie jak z bicza strzelił, nie? Jak to się mówi tak kolokwialnie, że takie powiedzonko jest. Moi drodzy, a więc nie przejmujmy się tym, bo po co? Nie zatrzymamy tego czasu. Nie ma sposobu na to. <laughs> Chyba że, przepraszam, na razie nie wynaleziono na to żadnego sposobu. O, przepraszam, tutaj sama siebie muszę poprawić, moi drodzy. Na razie nie wynaleziono na to. Ale słuchajcie, ja zapraszam do komentarzy. A może ktoś z Was ma jakiś sposób, żeby zatrzymać troszeczkę ten czas, co? A weźcie się podzielcie z nami, nie bądźcie tacy. Podzielcie się tą wiedzą, moi kochani. No cóż, ja tymczasem dziękuję i do usłyszenia.